Witam wszystkie wodniki i zapraszam serdecznie na prognozę na miesiąc październik, który przedstawia się bardzo intensywnie, bardzo dynamicznie. W świecie dojdzie tutaj do wielu zmian. My dzisiaj skupiamy się przede wszystkim na Twój horoskop indywidualny, ogólny. Tematem Twoim będzie w tym miesiącu przede wszystkim nauka, rozwój i Twoje cele życiowe, cele, do których podążasz. Merkury bowiem i przez cały miesiąc jeszcze Mars jest w biegu wstecznym i to nie jest czas na rozpoczynanie nowych projektów, czy też na przykład własnej działalności, czy jakiejś idei, ale przede wszystkim czas korygowania, czas poprawiania, czas zastanowienia się tego, co bym chciał zmienić w swoim życiu. Jednocześnie z Merkurym, który 14 w znaku Skorpiona przechodzi w bieg wsteczny, na pewno od tego momentu nie podpisywałabym czy ważnych jakichś papierów, dlatego że razem z Merkurym w biegu wstecznym, szczególnie w znaku Skorpiona, jest to czas rozwiązywania, czas zamykania, czy też nie kupowania sprzętu elektrotechnicznego. Jeżeli chodzi o miesiąc październik, rozpoczynamy bardzo intensywną pełnią i w tym miesiącu mamy aż dwie pełnie, 1 i 31 w Baranie i następnie w Byku. Same dwie pełnie mówią już o zakończeniach. Tak? Czyli pełnia to jest zakończenie, uwypuklenie czegoś, wyjaśnienie i zakończenie jakiegoś tematu, a nie rozpoczynania. I 16 mamy bardzo ważny i intensywny, trudny nów w znaku wagi dla Ciebie w pozytywnym sekstylu, czyli nowe szanse i nowe możliwości w trygonie, pardon, tak, no bo to jest znak wagi, ale jest połączone z bardzo ważnymi, intensywnymi uwarunkowaniami, które będą następowały. Wodnik tak jak gdyby przygotowuje się do startu w tym miesiącu, czyli kumuluj swoją energię, koncentruj się na swoje cele i na swoje plany, bo możesz tutaj bardzo dużo osiągnąć. Wszystko rozpoczyna się pierwszego, tak? Czyli pełnią w znaku Barana. Ta pełnia jest w pozytywnym sekstylu, nowe szanse i nowe możliwości w koniunkcji do Chirona. Chodzi przede wszystkim o wiadomości. Nie wiem, czy niektórzy z Was chcą, czy muszą, Przemyślają zapisanie się na jakiś kurs, rozpoczęcie jakichś warsztatów, jakiegoś kursu związanego z dokształceniem, o czym już wcześniej myśleliście, tak? Czyli z Marsem w biegu wstecznym i z Merkurem później w biegu wstecznym możecie rozpocząć coś, o czym wcześniej już myśleliście, co było wcześniej waszą aktywnością, a co może zostawiliście czy zapomnieliście i teraz to się objawi, że będziesz mógł z tym stworzyć zabezpieczenia. Jednocześnie może być to związane z handlem, może być to związane z pracą z internetem, ze stronami internetowymi, przekaz wiedzy, przekaz wiadomości i poruszanie się przede wszystkim na bliskiej odległości, ale widzę, że Mars, który znajduje się dla Ciebie korzystnie, tak? Czyli w pozytywnym sekstylu, sprzyja tutaj przede wszystkim nauce, sprzyja kursom, sprzyja zbieraniu wiadomości, zbieraniu informacji i później w odpowiedni sposób wykorzystaniu tych informacji dla siebie. Drugiego Wenus wychodzi z znaku Lwa i przechodzi do znaku Panny. Ty masz jeszcze do drugiego tą Wenus w opozycji. To się na szczęście kończy i przechodzi teraz ta Wenus do domu ósmego. Tu w znaku Panny jest poruszony temat pieniędzy, zabezpieczeń, wspólnej kasy, wspólnych pieniędzy z partnerem lub też jeżeli ktoś ma biznes, wspólne jakieś inwestycje, w co inwestuje, co będzie mi potrzebne, kto czeka na jakiś kredyt, czy jakieś pieniądze związane czy to z bankami, czy to z jakimiś urzędami, czy z unijnymi organizacjami. Najlepiej byłoby to wszystko zrobić do 14, dopóki Merkury jest jeszcze w biegu prostym. I uporządkowanie w każdym bądź razie tematów finansowych. Widzę, że jednocześnie ta Wenus przenosi Ci pieniądze. Na większą korzyść będą mieli ci, którzy są w jakichś relacjach i w jakichś partnerstwach. Ci otrzymają te pieniądze od swoich partnerów. Inne osoby, które czekają właśnie na jakieś zapomogi, na kredyty, na pieniądze na dzieci, na jakieś tam ubezpieczenia, czy skąd mają, widzę, że te pieniądze w każdym bądź razie przychodzą i wszystko bym tutaj zorganizowała, jeżeli chodzi o jakieś papiery, o jakieś podpisy do 14, a nawet do 13 października. 7, jeszcze wcześniej, 4, Pluton, planeta transformacji, planeta zmian, planeta energii wyrusza w bieg prosty. Saturn wyrusza już 29 i Pluton. Obie planety prawie pół roku stały w miejscu, czy też były w retrogradacji i teraz 4 Pluton wyrusza w bieg prosty. U Ciebie jest temat transformacji, ale jednocześnie pożegnania, który trwał tutaj bardzo długo. Dla niektórych może 2,5 roku czy 2 lata mniej więcej kończy się.
Tu jest zakończenie. Ten Pluton razem z tym Plutonem i Saturnem w biegu prostym wyciągasz konsekwencje, dochodzisz do siebie, rozjaśnia ci się wiele spraw, masz sam obejmować odpowiedzialność za siebie, masz być coraz bardziej pewny siebie, masz postawić na siebie. Może wielu z Was przemyślało, czy żegnało się ze swoją długoletnią przeszłością, może nawet 30-letnią, czy prawie 30-letnią. Może inni pracowali nad czymś, może niektórzy z Was, nie wiem, pisali książkę, czy jakiś projekt, czy te osoby uczyły się. Do końca roku będzie to zakończone, tak? Czyli ten Pluton w biegu prostym uruchamia tak jak gdyby tą maszynę, ta transformacja jest zakończona. Tak? To będzie zakończone. Saturn już 29 wyrusza w bieg prosty i tutaj będą te planety Saturn i Jowisz w grudniu przechodzić do twojego pierwszego domu, że masz się objawić jako zupełnie inna, pewna siebie, zdecydowana osoba. 9 jest bardzo, bardzo trudny dzień, ponieważ Mars ustawia się w kwadracie do Plutona. I tutaj otrzymasz jakieś bardzo ważne wiadomości, tak? Ponieważ ten Pluton jest w biegu prostym, ja myślę, że jest jakieś zrozumienie jakiejś sytuacji. Może otrzymasz też jakieś bardzo ważne informacje. Ten Mars działa, przynosi ci dobre wiadomości, korzystne wiadomości lub też rozjaśnia właśnie jakieś tematy, informacje lub też ty coś wypowiesz, co wcześniej może byś się nie odważył. Tutaj jest jakaś bardzo ważna rozmowa, ale dzień jest trudny, nie robiłabym nic na siłę, nie robiłabym nic na siłę, po prostu energię także całego miesiąca skupiła w ogóle razem z tym Marsem w biegu wstecznym na siebie. 14 Słońce ustawia się w opozycji do Marsa i Merkury wyrusza w bieg wsteczny. Słońce do 23 z Wagi stoi w trygonie dla Ciebie, w pozytywnym aspekcie. Jeżeli chodzi o cele wyższe, jeżeli chodzi także o ten nów, tak? Czyli 16 jest ten nów, jeżeli chodzi o nowe cele, o współpracę, o kooperację, o studiowanie, o naukę, o wyjazdy, ale także może niektórzy z Was przemyślają wyjazd jakiś za granicę, czy też współpracują i kooperują za granicą. Wykorzystałabym to słońce. Słońce w znaku Wagi w trygonie bowiem Rozjaśnia, poszerza twoje horyzonty, sprzyja nie tylko nauce i zdobywaniu wiedzy, ale właśnie, że sam stworzysz sobie ten cel wyższy, życiowy, nowy, w harmonii ze sobą. Także jeżeli chodzi o podróże, o wyjazdy, zrobiłabym to do 14. Następnie 14 Merkury jest w biegu wstecznym i tutaj nie o to chodzi, że coś musi się wydarzyć, ale z Merkurem w biegu wstecznym może być, że albo zapomnimy paszportu, albo nie wiem, nawigator poprowadzi nas w drugą stronę, albo będą jakieś opóźnienia, albo będą jakieś korki, tak? Czyli wszystko, co jest związane z podpisami, z wyjazdami, z jakimiś zabezpieczeniami, z ważnymi rozmowami, wszystko dociśnij kolanem do 14. Merkury znajduje się w znaku Skorpiona w kwadracie. I tutaj ten Merkury od 14, nawet od początku miesiąca do 28, razem z tym Merkurem przemyślasz tematy swojej kariery, co jest Twoją drogą powołania. Tutaj może być, że razem z tym Merkurym od 14 będą jakieś właśnie niesnaski, może nie niesnaski, ale jakieś nieporozumienia lub też z innej strony, ponieważ Merkury w biegu wstecznym, szczególnie w znaku Skorpiona jest, że tutaj wyciąga jakieś tajemnice. Możesz się czegoś dowiedzieć, tak? To mogą być jakieś nieporozumienia, czy też jakieś konflikty w pracy. Coś odkryjesz, ale wielu z wodników będzie przemyślało, ponieważ ten Jowisz i Saturn przechodzi 17 grudnia do Twojego znaku, temat otworzenia własnej działalności. Tak? Czyli Ty nie musisz w tym miesiącu, nie musisz w następnym, ale możesz już się przygotować. Tak? I ten Saturn jest, że tutaj Pluton i Jowisz w 12 domu, nikt nie wie, co tutaj planujesz, tak? Nikt nie wie o Twoich pomysłach. To może być, że zaczynasz tutaj dojrzewać do tego momentu, żeby otworzyć własną działalność, żeby zrobić się wolny, żeby zrobić się niezależnym, tak? Wodnik jest osobą, która najlepiej pracuje sama, która sama sobie planuje, która sama sobie organizuje, która sama ustala, teraz rano pracuję, teraz wieczorem pracuję, teraz sobie zrobię to i to. I jesteś osobą, która potrzebuje dużo przestrzeni. Tak? Wchodząc do tej ery wodnika, byłby to najlepszy moment razem z tym Merkurym w retrogradacji przemyślenia, czy jestem na swojej drodze powołania, czy czuję się w tej pracy dobrze. Zmiana kierunku.
Coś przemyślasz tutaj. Chcesz coś zmienić. Myślę, że ponieważ <clears throat> ten Merkury wraca do Wagi i 28 października znowu stoi w trygonie, tak? A słońce już będzie w znaku Skorpiona, a 16 mamy ten nów w Wadze w trygonie. Nów jest bardzo trudny, tak? Czyli jeżeli chodzi o sytuację w świecie, ale dla Ciebie jest ten nów w trygonie. Widzę, że stworzysz tutaj sobie jakiś cel wyższy. Widzę, że tutaj rozjaśni się jakaś sytuacja. Jeżeli ktoś czeka na jakąś informację z zagranicy, jeżeli ktoś chce wyjechać, jeżeli ktoś czeka na jakąś odpowiedź lub też jeżeli chodzi o tematy relacji, tematy partnerstw, tematy związków lub też to może być, że twój partner ma jakąś sytuację niewyjaśnioną i tutaj ta sytuacja się rozjaśni. Tak, ponieważ jest trygon i będzie tutaj wszystko wiadomo, ale widzę, że podczas tego nowiu tworzysz sobie nowe cele, nowy cel wyższy, co ma wprowadzić harmonię w twoje życie. Inne osoby będą myślały o nauce, o rozpoczęciu studiów, poszerzaniu swoich horyzontów. Niektóre z Was zaplanują wyjazdy, a wiele osób podejrzewam, że będzie myślało o zakładaniu swojej własnej działalności, o uniezależnieniu się, o robieniu tego, co jest twoje, co kochasz. I może ten temat nauki, bo to czy pracy online, czy nauki pracy online, czy nauki pracy samodzielnej jest bardzo ważne, bo to przewija się przez cały miesiąc razem z tym nowiem i razem z tą pełnią przez cały październik. 20 Merkury ustawia się w opozycji do Urana. Ten Merkury już jest w biegu wstecznym, w opozycji do Urana. Nagłe zmiany, nagłe jakieś niespodzianki, niekoniecznie pozytywne, dlatego że Uran jest planetą niespodzianek. Dla niektórych będą to miłe niespodzianki, dla niektórych może to być jakieś zaskoczenie. Dzień nie jest na jakieś bardzo ważne terminy, to jest pierwsze, ale tutaj tworzysz, jakbyś robił jakiś szpagat, jak zorganizować się, jak przeorganizować się, aby była harmonia między domem a pracą. I może przemyślanie tej własnej działalności z tym Merkurym, czy też przemyślanie zmiany pracy może być związane z pracą, z jakąś pracą w domu.
Ponieważ ten Uran pozostanie, jest teraz w biegu wstecznym, jest w domu, tak, czyli odnowy, rewolucje, rewolucje rodzinne, rewolucje domowe, zmiany wartości, jeżeli chodzi o rodzinę, o tematy, to już trwa od roku czasu i w opozycji może właśnie niektóre osoby z Was będą pracowały w domu, czy z domu kierowały po prostu swoją pracę, czy swoją własną działalność. 23 Słońce wychodzi ze znaku Wagi, czyli do 23 to Słońce przyświeca Tobie. Wykorzystaj to, jeżeli chodzi także o egzaminy, o kursy, o zapisywanie się na uniwersytety, o wyjazdy, podróże. To bym tutaj do 14, nie do 23, ale ten czas jest dla Ciebie bardzo, bardzo korzystny do realizacji swoich marzeń, tak? Czyli nawet taki miesiąc się przedstawia super ekscytujący dla Ciebie. Następnie Słońce przechodzi do znaku Wodnika. I znowu jest ten temat kariery. Czego szukasz? Jak chciałbyś się przedstawiać światu? Co czujesz, że jest Twoją drogą powołania? Kieruj się swoją pasją, kieruj się swoimi zainteresowaniami. Skierowałabym się do tego, co lubię robić najbardziej, tak? Ponieważ ten Mars w tym trzecim domu sprzyja tutaj uporządkowaniu Twoich myśli, posortowaniu i właśnie powrotu do tego, do tych czynności, które najbardziej lubisz. Tutaj, gdzie czujesz się pełen pasji, tak? Gdzie możesz się spełnić osobiście. Merkury i Wenus wraca do Wagi. Ja myślę, że wielu, wielu z Was 20 po 28 to Słońce jest już wtedy w znaku Skorpiona, ale Wenus przechodząca do znaku Wagi i Merkury w biegu wstecznym spotykają się w trygonie. To może być też nawiązanie jakiejś relacji. Niektóre z Was, może te osoby, które mają partnerów za granicą, tak? Czyli po długim czasie może ktoś nie mógł się widzieć, czy była jakaś granica zamknięta, czy jakaś inna historia, będą tutaj zjednane. To mogą być pomysły o wyjazdach za granicę i tam stworzeniu nowego domu, nowe cele, nowe wizje, no bo masz tego Urana, nagłe nieoczekiwane zmiany przede wszystkim, albo te osoby, które współpracują, kooperują, sprzedają, uczą się, czy też związane właśnie z jakąś współpracą, kooperacją za granicą, mają w tym miesiącu tutaj ogromne szanse. Tutaj pojawiają się nawet dwie szanse, tak? Razem nawet jakiś kontakt, jakaś myśl, razem z tym Merkurym W biegu wstecznym w Skorpionie, może będziesz się zastanawiał intensywniej tutaj, przyjdzie jakaś pomoc po 28, czy też jakaś wiadomość, na którą czekałeś, pojawi się dopiero po 28. Okej. 31 pełnia w znaku byka. Ta pełnia odbywa się w kwadracie u Ciebie w domu. I pełnia jest w koniunkcji do Urana, czyli dzień pełen niespodzianek. Tylko że właśnie niespodzianki mogą być albo pozytywne, albo negatywne. Ten Uran, który znajduje się przez cały czas i pozostanie do roku 2026 w Twoim domu, w Twojej rodzinie, mówi o takim odnowach, o stworzeniu takiego domu, gdzie czujesz się wolny, gdzie czujesz się niezależny. To może być dom za granicą, to może być dom z jakąś osobą, która jest za granicy, to może być dom, gdzie Ty się rozwijasz, gdzie czujesz się dobrze, gdzie masz swoje miejsce do nauki, do pracy. To może być sytuacja w domu, gdzie będziesz też pracował z domu, czy pracował z domu na własnej działalności, albo też niektórzy z Was pomyślą o wyjeździe, o zmianie mieszkania, o sprzedaniu jednego mieszkania i kupieniu nowego mieszkania, lub też o przeprowadzce, o odnowie, o remontach, ale też, że uczysz się czegoś nowego. Dzień nie jest dobry, jeżeli chodzi o tą pełnię, ponieważ jest później Halloween, tak? Że wiele osób tutaj sobie czaruje, czy inne jakieś przepowiednie robi. Dzień nie jest dobry, proszę tego nie robić, ponieważ w koniunkcji do Urana tutaj jest, że życzenia się spełniają. To, co wysyłasz, te życzenia możesz później, czy te życzenia swojego serca zmienić, ale niestety tu wypowiedziane jakieś życzenia już zostają. Czyli bardzo bym uważała na ten dzień i nie robiła czegoś, co nie czujesz, czego nie jesteś pewny. Miesiąc jest bardzo dobry, jeżeli chodzi o przygotowania do startu, o rozpoczęcie czegoś nowego, o pójścia drogą serca. Miesiąc jest bardzo dobry na naukę, na rozwój, na zdobywanie swoich celów i realizację stworzenie takiego celu wyższego. Jednocześnie właśnie tematy domu i tematy kariery. Co jest Twoją drogą powołania? Tu kierowałabym się przede wszystkim sercem. Finansowo widzę, że stoisz dobrze, czyli w tej kwestii nie będzie żadnych innych kłopotów. Ja dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Zapraszam te osoby, które potrzebują konsultacji, czy też chcą wiedzieć, co czeka je w następnym roku 2021 na robienie horoskopów rocznych, solarnych. Jednocześnie zapraszam do nauki astrologii online. Jest nauka dla grupy początkowej i zaawansowanej do Waszego własnego użytku. Wszystkie informacje znajdują się pod wideo. Ja życzę wszystkim wodnikom wspaniałego, dobrego i spokojnego miesiąca października. Pozdrawiam Was serdecznie.